Cześć, witajcie, ja jestem Troliq, to drugi odcinek z tej serii. Mamy 13 level i tutaj będziemy musieli zapłacić równo, i to będzie ciężkie, 20. I tutaj przypadkowo dałem stówę, nie? Ale damy chyba 50, no 50 i 20 i będzie dobrze. Tak, matematyka. <laughs> XD. I dzisiaj przejdziemy sobie levele po prostu do 19, bo z tych 10 minut zrobię 3 odcinki i wczoraj był błąd w takim odcinku. Znaczy nie wczoraj, tylko w środę był błąd w odcinku. No. I otwieram właśnie zaraz sobie skrzynki. Tutaj. Ładnie i mamy już 14 level. Bardzo szybko. Tutaj. No, czemu to jest takie małe, nie? Jakby nie mogli chociaż troszeczkę. O, tak jak tu, nie? Jakby zrobili, no. No i teraz mi się udało, nie? Jakby takie cały. Nie mówię. Jakby. No, jakby takie były, to cały czas by mi się udawało. Zaliczyliśmy już level 15. Słuchajcie, słuchajcie. Teraz mamy spin. Uwaga. Ile nam wypadnie? 300. No, mogło być lepiej, ale też mogło być gorzej, nie? Ale jest dobrze, nie? Tutaj ten przycisk na dole sobie naciśnijmy jak zawsze. Teraz co mamy? Aha! O, dobre na miniaturkę będzie, nie? Spaliłem pieniądze, nie? Ale koza. Nie, ja to wezmę do odcinka na miniaturkę, nie? Na bank, nie? Tak, to będzie na 100%. Aha, tutaj ta gra mi się bardzo podoba, bo to jest dużo takich gier połączonych w jednym, nie? To jest bardzo fajne tutaj. Co? Mamy już 18 level? Bardzo szybko to mija, bardzo szybko. Tutaj. Tak, zaliczyliśmy już 18 level, słuchajcie. O, to jest fajne, tutaj musimy posegregować pieniądze. Ten duży dajemy do tego dużego. Czemu? A, no, sorry. Ten damy tutaj, ten tutaj, ten tutaj i ten tutaj. I przeszliśmy 19 level, więc się żegnam, siema.